Siemanko, witajcie moi drodzy na kolejnym nowym filmie. Tym razem film będzie dotyczył nowej łódki od Boatmana, czyli Boatman Vulcan. Postaram się Wam dość szybko, krótko, zwięźle na temat opowiedzieć na razie na sucho, na temat samej łódki. Moi drodzy, Boatman Vulcan, akurat łódka w takim kamuflażu moro, camo. Mała, sprytna łódka. Za chwilkę przekręcę obiektyw i pokażę Wam więcej, opowiem Wam więcej. Natomiast ja dostałem do testów dzięki uprzejmości marki Boatman, yy, jako że parę tych filmów dotyczących łódek yy, udało mi się nakręcić. U góry macie kartę do, do pierwszego z filmów, który dotyczy w ogóle Boatmanów, Boatman Fighter i Boatman Actor. Yy, Vulcan, całkowicie nowa łódka. Ja dostałem do testów model podstawowy, czyli bez G P S a i bez echosondy. Jest to łódka całkowicie podstawowa, która oczywiście też będzie najtańsza, ale podejrzewam, że będzie miała jedno z największych wzięć, bo tak również było przy Aktorze Pro Plusie i przy Aktorze w ogóle Plusie. Za chwilkę Wam pokażę, jak ona wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o samą recenzję, taką szybką, krótką, zaczniemy od pilota, potem przejdziemy do samej łódki, do budowy łódki, powiem Wam trochę o bateriach, o, o różnicach w kadłubach i na sam koniec porównam Wam tą łódkę do Fightera, bo aktualnie znajduję się na zasiadce na P Z W, na szybkiej nocce, gdzie wożę Fighterem, ponieważ tam mam echo i tam mam G P S a. Mam już opisane punkty, bo jest to dość znane mi miejsce, więc wożę w to samo miejsce, w którym łowię zawsze. Natomiast tutaj wziąłem ze sobą Vulcana po to, żeby Wam powiedzieć o nim parę słów. I z tego miejsca od razu zaproszę Was na kolejny film, który się ukaże już niedługo. Byłem na Maślance z tą łódką i testowałem ją na jednej szybkiej nocce na łowisku Maślanka Psary. Dzięki uprzejmości Krystiana z Moonfina. Yy, będąc w okolicy zostałem zaproszony, żeby sobie tam szybko połowić. Także już z miejsca zapraszam Was na ten film, na którym yy, faktycznie pływałem tą łódką i woziłem zestawy na Maślance. Także przechodzimy do pilota, moi drodzy. Zatem pilot dosyć spory. Jest to pilot jednoręczny, sprawia wrażenie większego, bardziej solidnego, wykonanego z troszeczkę lepszych materiałów, aniżeli poprzednie piloty. Pierwsza różnica, jaka wrzuca się w oczy, jest to tutaj ten joystick, który jest taki obudowany taką gumą. We wcześniejszych pilotach było troszeczkę tak, że czasem trzeba było te gałki poprzeczyszczać. Tak było przy Fighterze i przy Aktorze Pro Plusie, bo to jest ten sam pilot dwuręczny. Natomiast tutaj jest to dobrze rozwiązane, jest to uszczelnione. Pilot sam z siebie ogólnie jest wodoodporny, pływa, nic mu się nie dzieje. Także ogromny plus dla Boatmana za, yy, że tak powiem, zaawansowanie się w temacie i zrobienie wodoodpornego pilota, bo jak wiemy, bardzo często wozimy zestawy i zdarza się wozić zestawy podczas deszczu i już na tego pilota nie trzeba będzie uważać. Co do samego ekranu, Jest to, zaznaczam po raz kolejny, że jest to model łódki podstawowy, czyli u góry mamy skalę zasięgu, na zielono mamy w procentach skalę naładowania łódki, poniżej na pomarańczowo w procentach mamy skalę naładowania samego pilota. Powinno to nam wyostrzyć, naładowania samego pilota. Pod spodem mamy trzy małe kontrolki, pierwszą, drugą i trzecią. Yy, nazywają się High Speed, Medium Speed i Low Speed. Oznacza to, że mm, tym guzikiem na pilocie, już jak już zacząłem od tego, to zacznę. Yy, tym guzikiem na pilocie zmieniamy sobie prędkości tej łódki. To będzie widać na filmie z Maślanki, gdzie tak naprawdę jak tylko włączyłem high speed, to po prostu ta łódka <laughs> wystrzeliła, moi drodzy, jak, jak z procy, co dla mnie jest trochę za szybkim pływaniem, ale to jak to woli. Najlepiej mi się na Maślance pływało na low speed, ponieważ jest to mały zbiornik i łódka naprawdę wtedy jest ultra cicha. To jest ogromnym plusem tej łódki, że przy niskiej prędkości jest ultra cicha, natomiast medium speed podejrzewam, że będzie to taki kompromis i złoty środek, jeżeli chcecie zaoszczędzić baterię i móc pływać jak najdłużej, ale przy jak najmniejszym hałasie. Jadąc od góry, left hooper, middle hooper i right hooper, to oznacza komory. Możemy otworzyć samą lewą, możemy otworzyć obie naraz tym guziczkiem pierwszym i możemy otworzyć prawą komorę. Na łódce samej pokażę Wam, jak to wygląda. Hook release nie działa w tym modelu łódki, ponieważ ta łódka nie ma haczyka zaczepowego. Przycisk forward oznacza, w poprzednich łódkach po przytrzymaniu guzika do przodu łódka płynęła do przodu przez minutę. Natomiast tutaj przy tym guziku forward, jeżeli naciśniecie go raz, łódka płynie przez minutę. Naciśniecie go dwa razy przez dwie minuty, trzy, trzy minuty. Także to też jest bardzo fajny plus, bo jak ustawicie sobie łódkę w tym kierunku, w którym chcecie, żeby ona płynęła, no to naciskacie guzik forward i ta łódka płynie do przodu. Idąc poniżej samego joysticka, samego tutaj tego pada, mamy przycisk lamp i grate full. To włącza nam przednią lampę, ale przy przytrzymaniu tego przycisku wyłączacie całkowicie oświetlenie, oświetlenie łódki. Łódka sama z siebie ma oświetlenie i z przodu, i z tyłu. Natomiast o samym oświetleniu powiem przy, przy, przy łódce. Jeżeli chodzi o shore i directional, to są guziki, które tyczą się łódki, która ma G P S-a i potem będzie jeszcze rozbudowana o echosondę. Reszta przycisków również. Kompas i cała reszta. Power jest to włączanie samego pilota. Łódka jest niewłączona, ale pokazuje nam stopień naładowania pilota. Pilot ładujemy, moi drodzy, po otwarciu tej klapeczki. Jest to wejście U S B C, więc tak naprawdę wszyscy mają, wszyscy mają taki przewód. Jest on oczywiście w zestawie do ładowania, więc jeżeli chodzi o samego pilota, To jak najbardziej zmiany na plus. Fajny, jednoręczny. Można sobie wszystko ładnie tutaj, o, i już wyłączony. No i dodatkowo oczywiście, jak to w Boatmanie, smyczka jest w zestawie do pilota, żeby sobie to zawinąć na nadgarstku. Dobra, lecimy na temat samej łódki. No dobra, łódeczka sama z siebie włączona. Z przodu macie wodoodporny przycisk, miernik napięcia, który pokazuje aktualnie szesnaście i dwa, czyli tutaj widać, że te napięcie akumulatorów jest troszeczkę wyższe. Przednie lampy z przodu. Przednie, no wiadomo, że są z przodu, nie? Słuchajcie, zacznę od samej budowy. Tutaj jest taki gumowy kołnierz. Bardzo fajna sprawa. To jest taka dosyć miękka guma, że tak naprawdę ciężko będzie ten przód łódki obić. Bardzo fajne rozwiązanie, głupota, taniocha, ale, ale, ale działa. Teraz tym przyciskiem właśnie lamp, tym, włączyłem przednie lampy. Wyłączone, włączone, wyłączone. No, raczej intuicyjna obsługa. Jeżeli chodzi o sam tył łódki, to zwróćcie uwagę, że lampy tylne są czerwone, natomiast jedna lampa boczna jest pomarańczowa, druga jest zielona. Ułatwia to po prostu identyfikację tego, co się dzieje z łódką. Pod spodem dwa silniki od razu z osłonami. Rozmiarowo wydaje mi się, że są troszeczkę większe niż w ProPlusie, a mniejsze niż w Fighterze. Potem Wam porównam tą łódkę do, do Fightera. Jeżeli chodzi o sam spód łódki, no to zobaczcie, te silniki są tak samo jak w reszcie modeli dobrze obudowane. I górny, i dolny, znaczy i prawy, i lewy mają takie dosyć sztywne obudowy. To jest dość mocny plastik, tu się z tym nic nie wydarzy. Komory oczywiście zrobione z kwasówki. Jest pewna różnica w serwach. W momencie, kiedy yy, otwierają się komory, to serwo się ani nie uchyla, tylko ono się obraca. Jeśli chodzi o same komory, otwieramy je tymi przyciskami, o którym Wam mówiłem. Otworzymy middle hopper, czyli otwierają się obie te komory i teraz przez to, że te serwa przy otwieraniu one się obracają, nie możecie otworzyć komory z palca. W Fighterze można to zrobić naciskając pod spodem serwo i ta klapa się otworzy. Tutaj natomiast trzeba to zrobić z pilota, ale zamykanie komór już możecie przeprowadzić z ręki. I to jest bardzo fajne, bo w Aktorze Pro Plusie to otwieranie komór następowało poprzez naciśnięcie guzików takiej kombinacji na, na pilocie, natomiast tutaj otwieramy sobie i jedną, i drugą z jednego przycisku i swobodnie z powrotem zamykamy. Do łódki dołączony jest oczywiście taki uchwyt, który możecie sobie zapiąć. Nie musicie go zapinać, możecie podnosić go za ten uchwyt albo za ten, tu się nic nie wydarzy. Bardzo fajna sprawa, z której ja na maślance jeszcze nie korzystałem, tego nie będziecie widzieli na filmie. Tu nam się uchylają takie tylne drzwiczki i tu jest taka zawleczka, gdzie już nie musicie przekładać zestawu pod spodem łódki, tylko ten zestaw możecie położyć sobie tą szparką na towarze Wracamy z powrotem z tym plastikiem, sobie to blokujemy, cyk i gotowe. I w ogóle nie trzeba przekładać zestawu pod spodem. Jeżeli chodzi o same funkcjonowanie tylnych lamp, <coughs> bardzo Was przepraszam. Jeżeli łódka płynie do przodu, to zobaczcie, że wszystkie diody mrugają. I te dwie czerwone z tyłu, i ta, i ta z lewej, i ta z prawej, wszystko tak miga. Jeżeli lecimy w lewo, teraz naciskam w lewo, zobaczcie, to mruga lewy tutaj jakby kierunkowskaz ten tylny. Natomiast jeżeli w prawo, no to tak. Jeżeli płyniemy do tyłu, to zobaczcie, że migają naprzemiennie. Zwróćcie uwagę, płynąc do przodu, łódka daje znak, że oba te światełka tylne mrugają w jednym stajnym tempie. Natomiast, <coughs> przepraszam, lekko przeziębiony. Natomiast jeżeli łódka płynie do tyłu, to mrugają naprzemiennie, co pozwala Wam na identyfikację, czy płyniecie do przodu, czy do tyłu. Jeżeli chodzi o zasilanie tej łódki, to łódka ma dwie baterie. Jedną po jednej stronie, drugą po drugiej. Te klapki unoszą się do góry i tutaj w środku, zobaczcie, mamy schowane baterie. Na baterii jest również przycisk taki do testowania jej poziomu naładowania, co jest również fajne. Obracamy sobie tą zawleczkę, która tutaj jest po tej stronie, zobaczcie. Obracamy sobie tą zawleczkę, pociągamy do siebie i bateria wyskakuje do góry. Ta bateria, jedna i druga, ma siedemdziesiąt cztery watogodziny, zarówno jedna, jak i druga, czyli siedemdziesiąt cztery wolta, dziesięć amperogodzin. Jest to większa pojemność, aniżeli była w Aktorze Pro Plusie. I tutaj w klapce macie taką uszczelkę, co pozwala na to, że obie te komory są po prostu wodoszczelne i obie baterie, do obu baterii nie ma prawa dostać się woda. Tutaj mamy drugą baterię, ten sam schemat. Przekręcacie sobie zawleczkę, zobaczcie, wyciągacie baterię, cyk, do góry, bateria wychodzi. Największym plusem jest to, że ja w swoim kartonie, jak łódka do mnie przyjechała kurierem, to słuchajcie, w kartonie z łódką są dwie ładowarki, czyli możecie równolegle ładować dwie baterie. Nie ma czegoś takiego, że musicie czekać, aż się naładuje jedna i naładuje się druga. Dobra, stawiam Fightera obok i pokazuję Wam, jaka jest różnica między Wulkanem a Fighterem, jeżeli chodzi o rozmiar. A, zaznaczę, że z tyłu również macie dwie takie gumowe, takie odbojniki gumowe, które również pozwalają na zabezpieczenie rantów samej łódki. Dobra, bierzemy Fightera. Moi drodzy, tak wygląda różnica między Fighterem, ja go sobie troszeczkę okleiłem tutaj różnymi gadżetami, a Vulcanem. I tak naprawdę można by powiedzieć, bo ja nie mam takich osłonek, bo największym plusem jest to, że zauważcie, że do Fightera i do Pro Plusa trzeba było dokupować te osłonki, one były opcjonalne, znaczy no, albo były w zestawie, już nie pamiętam dokładnie. Natomiast tutaj od razu mamy tą łódkę tak skonstruowaną, że ona te zaślepki zabezpieczenia śrubek, w sensie śrub napędowych ma, ma w zestawie. Pokażę Wam jeszcze trochę od góry. Słuchajcie, no różnica nie jest jakaś duża, natomiast no ja na co dzień pływam Fighterem, ponieważ jest to łódka, która, która bardziej mi służy na troszeczkę większych wodach. Natomiast jeżeli chodzi o Vulcana, to jest to łódka bardziej kompaktowa, mniejsza. I zobaczcie, tu jest ta różnica w tych klapach, że tutaj możemy sobie zamknąć klapy ręką od spodu. Tutaj ja sobie naciskam i zamykam i otwieram. Również o, pyk, pyk, bo tu są po prostu inne serwa. Tutaj serwa się chowają, są takie tulejki, które się chowają, a tutaj się obracają. Co będzie lepsze? No nie wiem, no ciężko jest powiedzieć, jeszcze za dużo tą łódką nie pływałem. Dopiero na maślance takie rzeczy wychodzą po czasie, więc ja nie powiem Wam, co jest lepsze, a co jest gorsze i czy się sprawdzi lepiej, czy gorzej. Także jeżeli chodzi o sam kadłub, no to powiem Wam, że naprawdę mega spoko, mega spoko, fajny temat. Bardzo mi się podoba. No ale za chwilę przechodzę do podsumowania i widzimy się na krzesełku, za chwilę powiem parę słów. Dobra, jestem. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samą łódkę Boatman Vulcan, yy, może jeżeli nie skupiamy się na razie na samej kolorystyce, bo to kamo osobiście mi nie za bardzo przypadło do gustu, bo jest trochę takie sztuczne, chińskie, delikatnie. Na pewno wolałbym tą łódkę w karbonie albo czarną. Yy, To kamo nie do końca mi odpowiada, natomiast jeżeli chodzi o samą jakość łódki, porównując ją do ProPlusa, łódka sprawia wrażenie troszeczkę solidniejszej. Ten plastik jest jakby sztywniejszy, mocniejszy, grubszy, ta łódka jest troszeczkę cięższa, co nie powoduje tego, że ona gdzieś tam mocniej opada w wodę, bo też o to często pytaliście, jeśli chodzi o Boatmany. Yy, sprawia wrażenie troszeczkę solidniejszej. Przede wszystkim dla kogo ta łódka? Łódka jest mała, jest kompaktowa, jest bardzo szybka, jeżeli sobie to ustawicie, więc tak naprawdę, jeżeli pływacie po naprawdę mega dużych wodach, to wybrałbym coś innego, może trochę większego. Ta łódka jest na szybkie zasiadki, na mniejsze wody. Yy, łódka wchodzi pod fotel w samochodzie, jest mała, jest kompaktowa, wejdzie do plecaka. Pilot tak naprawdę, słuchajcie, no nie jest to duże urządzenie, więc yy, jeżeli chodzi o kompaktowe łowienie na nie do końca takich super długich odległościach, bo wiecie, no na trzysta metrów się to nie nadaje, jeżeli chodzi o rozmiar, yy, ale jeżeli chodzi o kompaktowość i wykonanie, to uważam, że Boatman wyciągnął parę wniosków z polskiego rynku, z, z polskiego rynku, z polskich sugestii i stworzył coś, co ma trochę inny kadłub, trochę inną budowę. Ta komora jest dosyć duża, tego towaru trochę tam wejdzie. Wydaje mi się, że około, yy, myślę, że półtora kilograma kulek do dwóch na pewno tutaj zapakujecie, nalajcie, plus zestaw.
Więc uważam, że bardzo fajna propozycja, yy, dopracowana pod tym względem, że są odbijacze, których nie było wcześniej, te gumowe, jest wodoodporny przycisk od razu w zestawie, są dwie ładowarki, są pojemniejsze baterie przede wszystkim, bo to też jest bardzo ważne, szczególnie jak jest teraz jesień, gdzie ja siedzę i robi się trochę zimniej, to jednak ta pojemność baterii lepiej jak jest większa. No i dodatkowo również to wkładanie zestawu od góry, co nie każdemu pasuje wkładanie tego zestawu od dołu, wiecie, ten przypon się zaczepia, często o rękę, często jakieś badyle, więc bardzo fajny plus i ogromne brawa dla Boatmana, że wyciągnął wnioski i zostało stworzone coś, co pozbyło się tych wcześniejszych, może nie wad, ale takich y, uciążliwych y, y, pierdółek, które nam być może trochę przeszkadzały. Także jeszcze raz bardzo dziękuję, że widzieliście film. Jeżeli się podobało, łapa w górę i odsyłam Was do filmu, który za chwilę się okaże, ukaże, jeżeli chodzi o łowienie i pływanie tą łódką na Maślance. Także do miłego zobaczenia i czekajcie jeszcze na ostatni smaczek, czyli doszedł do mnie również rozrzutnik. Niedługo będziemy testowali rozrzutnik, będzie kilka tych filmów z rozrzutnikiem, także obserwujcie, czekajcie i lajkujcie. Do miłego zobaczenia, cześć.